Jak ten prawy ci wszedł, to już czułeś, że to jest koniec?
Tak, czułem, bo widziałem, jak leci, chciałem go tylko dobić jak najszybciej, żeby nie wstawał.
Nie sądzisz, że troszkę zlekceważył cię Samuel w tej drugiej rundzie, podchodząc tak no niezgrabnie, dając się złapać na ten jeden nokautujący cios z kontry?
Myślę, że tak, bo w pierwszej rundzie on mnie trochę zaskoczył, nie ukrywam, bo myślałem, że ta walka będzie trochę yy, w innym tempie się rozgrywała. No, zaskoczył mnie tym, że mnie do, dociskał gdzieś tam, chciał skończyć w parterze. No ale w drugiej rundzie postawiłem, no, no nie, że postawiłem wszystko na jedną kartę, no ale udało mi się po prostu lewy, prawy, no i z tego się cieszę.
Czułeś taki lekki strach, jak zacząłeś, że on się tam nie podnosi, leży w tej pozycji bocznej, bo widziałem, że do niego podszedłeś później.
Tak, tak, chciałem zobaczyć, co tam się stało dokładnie, bo nie wiedziałem, że aż taki mocny knockout był i po prostu.
Chyba te młotki tak zadziałały, tak mi się wydaje.
Nie, ja myślę, że po tym, po tym prawym już padł tak zdrowo, że te młotki, co tam już były takie niepotrzebne nawet.
To przetrenowana akcja, czy akcja taka po prostu intuicyjna?
Nie, przetrenowano, oglądałem jego walki, także to było w gameplanie takie właśnie, żeby podejść, nie?
W pierwszej rundzie ta agresywna gilotyna pod siatką ze strony Samuela, było to dobrze chwycone, czy takie raczej nie do końca?
Nie było to właśnie dobrze chwycone, ja sobie tam przytrzymałem go trochę, bo wiedziałem, że on tam dużo mocy straci przy tym, wyłożyłem głowę bez, wyślizgłem w sumie głowę bez żadnego problemu.
Rywal nie zrobił wagi, to wszyscy wiemy, jaki to miało wpływ na pojedynek. Czułeś, że jest dużo cięższy od ciebie?
Znaczy czuć było moc, na pewno był silniejszy ode mnie, nie? No, ale wiedziałem, że im dłużej ta walka potrwa, tym będzie lepiej dla mnie.
Po tej wygranej na pewno kolejny pojedynek dla F E N jest tylko formalnością, czy jest jakieś nazwisko, które masz na swoim celowniku?
Nie, nie, nie mam. Zobaczymy, co tam będzie za propozycja, także no, czekam na jakieś wieści.
A szybko chciałbyś wrócić, czy jakaś dłuższa przerwa teraz?
Chciałbym sobie zrobić trochę przerwy, bo były święta, był Sylwester, ciężko przepracowałem, naprawdę ten okres był bardzo długi, no i chciałbym trochę odpocząć.
Bardzo tutaj mocno podkręcano atmosferę, jeśli chodzi o twojego rywala. Tak nakręcano taki klimat, że to jest jakaś wielka nadzieja. Troszkę to działało jakoś? Był jakiś trochę dodatkowy taki gdzieś w głowie coś, że tutaj przy tej publiczności może mieć dodatkowe wsparcie?
Znaczy wiedziałem, że on walczy u siebie, ma tutaj wielu kolegów z dobrych klubów, trenuje naprawdę z bardzo mocnymi zawodnikami, no i to go na pewno pompow- pompowali go trochę. No on ma tylko dwie walki, ja mam tych walk naprawdę takie, to była siedemnasta moja walka zawodowa, także no nie ukrywam, zaskoczył mnie w tej pierwszej rundzie, ale no poradziłem sobie.
To ja tylko jeszcze dopytam, ponieważ trochę się spóźniłem, więc pozwoli, że tylko jeszcze zapytam, czy tak właśnie ta walka miała wyglądać, tak ten przebieg gdzieś tam sobie wyobrażałeś?
Znaczy trochę mówię, zaskoczył mnie w tej pierwszej rundzie, bo nie wiedziałem, że tak ostro pójdzie do przodu, nie? No poszedł bardzo ostro, no trochę gdzieś tam mnie przytłumił, no ale w drugiej rundzie to ja miałem ruszyć, no i tak naprawdę go... Wiedziałem, że on stracił dużo, dużo sił przy tej gilotynie i wiedziałem, że on już nie będzie wydolny i po prostu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.